Muszę się przyznać, że mam słabość do pojazdów amerykańskich, a szczególnie do czołgów średnich. Zresztą i ciężkie są kapitalne, jak i również niszczarki, a szczególnie jeżeli chodzi o czołgi średnie, podobają mi się oczywiście dziesiąte tiery. Mój, a w sumie mógłbym powiedzieć moja miłość, Patton, następnie M sześćdziesiąt i później prawdopodobnie na trzecim miejscu T dziewięćdziesiąt pięć E sześć. Ale czy naprawdę na trzecim miejscu? Powiem wam szczerze, że ostatnimi czasy jak gram tym czołgiem, wydaje mi się z tych trzech pojazdów najlepszy. Dlaczego? Dlatego, że czujemy, jakbyśmy grali czołgiem średnim, ale działo mieli na przykład z takiej E pięć. Kapitalnie ten pojazd czujemy. Szczerze wam powiem, naprawdę świetnie mi nim się gra. Tutaj jest opuszczanie działa dziewięć stopni, ale w odczuciu bym powiedział jedenaście. Tam, gdzie na przykład ten pojazd potrafi opuścić działo, M sześćdziesiąt ma problemy. Jeżeli chodzi o parametry tego czołgu, tutaj też niby nie ma nie wiadomo czego, bo prędkość maksymalna pięćdziesiąt sześć, M sześćdziesiąt jeździ szybciej. Jeśli chodzi o penetrację dwieście pięćdziesiąt osiem trzysta czterdzieści. Patrząc na M sześćdziesiąt mamy na pociskach premium aż trzysta pięćdziesiąt. Tak, jest to najlepsza wartość, jeżeli chodzi o medy. Oczywiście na dziesiątym tierze. Uszkodzenia na tym pojeździe czterysta na strzał. Szczerze wam powiem, tutaj patrząc na wieżę, bardzo duża kopuła. Włas dowódcy, cycek, jak zwał, tak zwał, ale ta wieża potrafi sporo odbić. Dla przykładu, powiedzmy sobie, ile ten pojazd posiada milimetrów pancerza na przodzie. Słuchajcie, aż trzysta czterdzieści trzy. Tak, trzysta czterdzieści trzy. Gdyby nie ten cycuś na górze, ta wieża potrafi bardzo dużo odbić. Boki, owszem, są miękkie, bo tylko siedemdziesiąt sześć i ta wieża jest dość długa. Jak nie wystawimy bokiem, to on potrafi naprawdę przodem odbijać. Oczywiście, jeżeli nasz przeciwnik nie będzie mierzył w ten wielki, wielki włas na wieży.
Mobilność niby jest tylko pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę, ale w odczuciu też, że czujemy, że po prostu ten pojazd chce jechać. Naprawdę jest bardzo komfortowa rozgrywka. Ostatnio pograłem sobie na zmianę M sześćdziesiąt i tym pojazdem i powiem wam szczerze, że czuję się w tym pojeździe o wiele, wiele przyjemniej. On ma, patrząc na papierze, gorsze parametry, ale w dzisiejszych warunkach nie wiem dlaczego tak się dzieje, tym pojazdem o wiele przyjemniej mi się gra niż na przykład taką M sześćdziesiąt, a już nie wspomnę o Pattonie, gdzie on jest naprawdę dość powolnym czołgiem. Kiedyś ten pancerz na Pattonie coś znaczył, teraz doskonale wiemy, mamy bardzo dużo czołgów potężnych, naprawdę bardzo potężnych na dziesiątym tierze i Pattonem dzisiaj bardzo trudno mi się gra. Wczoraj również zacząłem grać Arnoldem. Trzeba się do niego przyzwyczaić. Tutaj patrząc na przykład nawet na samą prędkość pocisków, nie ma tutaj rewelacji, no bo prędkość pocisków, czy to podstawy, czy to hitów, mamy tysiąc sześćdziesiąt siedem. Dla porównania na przykład taka M sześćdziesiąt, ona ma dużo, dużo szybsze pociski, bo na podstawie są A P C R-y, gdzie prędkość ich wynosi aż tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem, a na, podsta-, na pociskach drugich, czyli na hitach, mamy tysiąc sto siedemdziesiąt trzy, tak więc są szybsze. Mimo wszystko wieża na M sześćdziesiąt jest mniej wytrzymała niż na tym pojeździe. Dla przykładu M sześćdziesiąt wieża, pancerz wieży sto siedemdziesiąt osiem, boki tak samo siedemdziesiąt sześć milimetrów. Jeżeli chodzi o, oczywiście o twardość wieży, wydaje mi się, że jednak Arnold, Arni, tak, posiada najlepiej opancerzoną wieżę, dlatego że tam mamy również osłony i wieża na Arnoldzie, ona potrafi naprawdę dużo znieść w porównaniu nawet do tych dwóch pojazdów. Tylko że ten pojazd, on jest, tak bym powiedział, na takim środku pomiędzy M sześćdziesiąt, pomiędzy właśnie Pattonem i patrząc na jego parametry na papierze, tutaj naprawdę nie ma czegoś fenomenalnego, ale granie tym czołgiem jest naprawdę fenomenalne. Świetnie tym pojazdem mi się obecnie gra. Nie wiem, dlaczego tak się akurat dzieje w porównaniu właśnie do innych medów amerykańskich, gdzie zawsze uważałem, że M sześćdziesiąt jest najlepszym czołgiem, jeśli chodzi o pojazdy amerykańskie dziesiątego tieru, czołgi średnie. A na chwilę obecną wydaje mi się, że serce zdecydowanie skrada ten czołg.
Tak więc szczerze powiem, jeżeli ktoś tego czołgu nie próbował, nie ma go i zastanawia się, czy go nabyć, ja bym powiedział, że chyba warto, wiecie, chyba warto, bo naprawdę maszyna jest bardzo przyjemna, bardzo fajnie nim się gra. Tutaj ten kadłub jest dość długi, wieża niby też jest taka trochę sporawa, ale sylwetka tego pojazdu jest dość niska i mówię, bardzo przyjemnie tym czołgiem się gra. Na dzisiejsze mapy, na dzisiejsze scenariusze, te co nieraz widzimy w bitwach. Wczoraj pograłem trochę, wam powiem szczerze, samemu jest bardzo ciężko. Grając wolnym pojazdem typu Patton, czy na przykład właśnie takim Arnoldem, jeżeli nie mamy mobilności, trochę jesteśmy na straconej pozycji. A zobaczcie na ten czołg. On jedzie jak wariat, naprawdę jedzie jak wariat. Na papierze niby mamy tylko pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę, ale on naprawdę wyrywa do przodu. Jest niesamowicie przyjemnym pojazdem. Ja bym go tak złączył taką, nie wiem, M sześćdziesiąt z działem od E pięć, coś takiego. Coś takiego po prostu mamy tutaj w tym przypadku, jeżeli chodzi o T dziewięćdziesiąt pięć E sześć. Ja nie pamiętam, czy ten pojazd był kiedyś do zdobycia w jakimś sezonie, czy nie, ale jeżeli nie był i tylko możemy go nabyć, powiem wam szczerze, jakbym miał odłożone na przykład jakieś złoto czy wolne doświadczenie, gdzie ten pojazd można chyba nabyć za wolne doświadczenie, naprawdę tutaj ta maszyna zasługuje na uwagę. Zresztą sami widzicie w bitwie, jest naprawdę kapitalny. Bardzo przyjemnie mi się nim gra. Mamy jeszcze jeden amerykański pojazd. Takie połączenie już naprawdę Pattona z E pięć, a mowa tutaj o M czterdzieści osiem A dwa T pięćdziesiąt cztery E dwa. Tak, taka nazwa jest tego czołgu, tylko że on niby patrząc na parametry ma też niezłe parametry, bardzo porównywalne, ale wcale nie czujemy tego pojazdu tak jak w tym przypadku. Ten czołg, o właśnie, tutaj on jest ten, ten, o którym przed chwilą powiedziałem, ten Amerykaniec. Takie połączenie Pattona właśnie z E pięć. W porównaniu właśnie te dwa czołgi, ten zdecydowanie, T dziewięćdziesiąt pięć E sześć zdecydowanie jest przyjemniejszym pojazdem. Nie wiem, no tutaj to działo nawet, ono jest kapitalne, świetnie mi się tym czołgiem gra. Prowadzenie ognia, mobilność i tak dalej jest na, na najwyższym poziomie, bym powiedział.
No i dobra, już zostały nam dwa rodzyneczki. Naprawdę, jeżeli zastanawialiście się, czy wydawać jakiekolwiek wolne doświadczenie na niego, jeżeli jeszcze można go zdobyć za wolne doświadczenie, ja bym powiedział, że naprawdę warto. Naprawdę warto, bo kapitalna maszyna. Jak dla mnie. Nie każdemu ona może się podobać, nie każdemu może przypaść do gustu, bo nie jest wcale też łatwym pojazdem. Musimy bardzo uważać, tym bardziej, że mamy wielki gar na wieży, ale to działo, mobilność robi naprawdę niezłą sieczkę. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i prawdopodobnie dzisiaj spotkamy się podczas live'a. Do usłyszenia, hej.